Wszystkim zdawać sobie sprawę z tego, jakie były cele Drwęcy. No, tam było głośno o tym, że, że to jest zespół, który, który mierzy w zwycięstwo w tej lidze. Ja myślę, że to jest taki dla nich moment w tej chwili przełomowy i ten mecz będzie takim meczem przełomowym, w którym tak sobie, no, tak sobie myślę i, i myślę, że, że tak się dzieje w Drwęcy, że, że albo wygrywają, albo tam będzie mocna rewolucja. Tak sobie to wyobrażam i, i z tego tytułu między innymi liczę się z tym, że, że to będzie ciężki mecz, aczkolwiek no, jeżeli chodzi o mecz w Szczuczynie, bardzo uczulałem chłopaków przed tym meczem, że, że te punkty są bardzo ważne, że, że punkty na, na, na te, tego typu boiskach i, i z tego typu zespołami czasami decydują o, o, o tym ostatecznym efekcie. W związku z tym przede wszystkim cieszymy się, że wykonaliśmy tą, tą pracę i teraz mamy dwa mecze u siebie z zespołami, które no, praktycznie muszą przyjechać po jakąś zdobycz punktową. W związku z tym, obojętnie jaką, jak, jaką przyjmą taktykę, to, to pewnie te punkty będą chcieli zdobyć. To są wszystko ważne elementy. To wszystko się składa na jakiś tam sukces i, i gra w obronie, i, i odpowiednia y, gra, jeżeli chodzi o ofensywę i skuteczność i tak dalej, i tak dalej. No, mamy, mamy również straconą tylko jedną bramkę i w dalszym ciągu to wszystko jest dla nas ważne, żeby grać na zero, żeby, żeby strzelać bramki, grać widowiskowo, a przede wszystkim zdobywać punkty. Mamy ustabilizowany skład, jeżeli chodzi o powiedzmy osiemnastkę, bo tutaj no, chyba każdy zdążył dostrzec, że, że na pozycji stopera jest rotacja, na pozycji bramkarza jest rotacja. Również na skutek rywalizacji w środkowej części boiska tam każdy dostaje szansę, każdy gra do momentu, kiedy, kiedy nie złapie zadyszki słabszej formy. Tutaj nikt nie powinien się obrażać, bo, bo, bo po to mamy taką kadrę, że, że, że po prostu ten, który jest w lepszej dyspozycji, ten, który jest bardziej wypoczęty, może wejść i, i, i dodawać swoją wartość zespołowi. No i tak też się dzieje. I, i jedenastka, która wychodzi na mecz, w zasadzie co tydzień się różni. Jakoś w jakichś tam, powiedzmy, różnych procentach, natomiast też wynika to z różnych rzeczy. Tak jak powiedziałem, założyliśmy, że, że w pewnych miejscach cały czas będzie rotacja po to, żeby zawodnicy mieli grę, po to, żeby, żeby byli w grze, żeby, żeby cały czas tą dyspozycję odpowiednią trzymali. Nie mamy drugiego zespołu, w związku z tym Nie, nie, nie można w takich momentach, kiedy się, kiedy się nie gra w meczu, nie można tych minut uzupełniać. W związku z tym no, chcemy, tak jak mówię, no, mieć w dyspozycji tak osiemnastu zawodników, którzy są cały czas gotowi do gry i, i każdy z nich ten poziom gdzieś tam będzie podtrzymywał, będzie dodawał wartość w momencie, kiedy będzie wchodził na boisko i, i tego oczekujemy od siebie, od zawodników.
Przed meczem z Finishparkietem, co można się, czego obawiać od, od, po przeciwniku?
Ja rozmawiając z chłopakami bardzo często mówiłem, że najbardziej musimy się obawiać siebie, bo jeżeli, jeżeli wchodzimy dobrze w mecz, jeżeli jesteśmy skoncentrowani na tej pracy, którą chcemy robić i odpowiednia jakość od pierwszej minuty występuje, to, to są małe obawy o, o, o końcowy rezultat. No, gorzej, jeżeli źle wchodzimy w mecz, jeżeli nie, nie, nie od samego początku jest ta jakość, jeżeli pojawiają się nieoczekiwane straty piłki w takich fragmentach boiska, gdzie to jest w ogóle niedopuszczalne, no to w tym momencie rozpoczynamy przeciwnikowi bardzo często akcję i, i generalnie powodujemy, że, że przeciwnik czuje, że może, może cokolwiek w tym momencie zrobić. W innym przypadku, jeżeli wszystko zaczyna funkcjonować od pierwszej minuty, jesteśmy na tyle, uważam, zespołem dobrym, na tyle zgranym już, bo, bo też ten czas, który spędziliśmy razem, przecież musi procentować i procentuje, że, że tutaj nie, nie powinniśmy się nikogo obawiać, ale oczywiście nie lekceważyć.